Cześć, cześć, cześć. Wracam do Was z kolejną trzecią partią z, tur z turnieju Dawida. Jak wiecie, no początek miałem świetny, więc czas na pierwszą wygraną. To jest, moim zdaniem, to będzie fajny. Fajny odcinek, dajmy trochę bliżej mikrofon. O, okej, niech to tam jako tako brzmi. Bo będę tutaj mówił o planach, planach szachowych. Ja oczywiście nie mam zerowej wiedzy, ale właśnie z, z poziomu osoby, która ma bardzo małą wiedzę, czyli nie wiem, czwarta, trzecia kategoria, powiedzmy, do co, co, co myśli podczas partii i czego chce dokonać, bo widzę, że wszyscy jakby o to pytają. I tych zaawansowanych, tych niezaawansowanych. Ja tak samo mojego trenera o to pytam. Bo moim zdaniem plany są jakby najważniejsze i w sumie najtrudniejsze, nie? A, to jest świetna partia, ponieważ cisnąłem od samego początku, już, ale cisnąłem tak, że liczyłem, nie jak w poprzednich partiach. Zwłaszcza w drugiej, co nie liczyłem. Więc dobra, zaczynamy. Poszło, grałem z zawodnikiem, hmm, piąta kategoria, więc mój poziom, więc się cieszyłem. Zaczynamy. E cztery, yy, <laughs> poszło, poszedł tu skoczek C sześć. Dla mnie to był hit. Nie znam, to znaczy hit był dlatego, że od tego momentu rozpoczyna się właśnie planowanie yy, moje. Yy, czyli dla mnie gra środkowa, bo na tym zakończyła się, zakończył się debiut. <laughs> Yy, najlepsze jest to, że pewnie jak spojrzymy na bazę i ja to pamiętałem o tym, nie wiem, tu tego nie widać. O nie, mogę tutaj otworzyć, o patrzcie. No to ja pamiętam, to jest Nimzowicz Defense. Okej, fajnie. E, nic mi nie mówi. Pierwszy raz w ogóle ever. I, i <laughs> właśnie to pamiętałem, że Carlsen to grał. I gra to Carlsen. No jak widać z niewielkim powodzeniem. I, i sobie pomyślałem, Jezus Maria, gdzie, gdzie Boże, skoczek C sześć bez E cztery, E pięć. Matko, jakiś taki Carlsena, historię, ja nic nie wiem. No ale dobra, myślę, dobra, no to zachowuj się normalnie. E, jaki jest twój plan? No mój <laughs> plan był taki, wyprowadźmy figury, ale tak w sposób agresywny. E, zagrałem e, goniec C cztery, lubię, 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 jak widać włoski styl. E, on zagrał, e, zagrał wiadomo co, G sześć. E, I sobie pomyślałem, że to może jakieś zdam jakąś Modern Defense, co? Jakoś tak, Pirka. No bo wiadomo, na początku, jak pamiętam dobrze, można przechodzić z różnych do różnych systemów.
Co było widać nawet w pierwszej partii, co graliśmy niby francuską, a weszliśmy chyba w bardzo popularny wariant wymiennego hetmańskiego, tak? Czy tam nawet gambit hetmański, czy w ogóle D cztery jakieś takie, no, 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 coś takiego było. E, więc e, gambit królowej, nie? Ale wracajmy do, e, do tego pojedynku. Więc ja D cztery, on fianchetto na skrzydle, poszedł goniec na G siedem. Normalnie skrzycze, skrzycze, <laughs> skoczek F trzy. On też skoczka na F sześć. No i myślę sobie, dobra, no bo jakby ten odcinek będzie o planach, nie? Taki, to jakby, no bo nadal nie wiem, o co chodzi. I już sobie pomyślałem, że już znam jego plan przynajmniej. On za wszelką cenę nie chce wyprowadzać, nie chce atakować skoczków, Boże, skoczków, nie chce atakować centrum. A pamiętamy, że w ocenie pozycji mega ważne jest to, jak, jak mamy zagospodarowane centrum, nie? No bo jednak e, stąd, o, to wszystko jest pilnowane przez moje figury, w tym dwa pionki. Więc nie może być źle, ale ważne jest na pewno, żeby nie pospieszyć się. Tak jak w ogóle w walce, nie? W walce na polu, na polu bitewnym. Niestety tak to wygląda, że, że jak za bardzo wypuścimy swoje oddziały, no to nie mamy z nimi komunikacji. Identycznie w szachach, więc co? Poszło y, skoczek C trzy, y, B sześć, roszada. I on zagrał, niestety zagrał coś, co już w ogóle E sześć. No to ja już nie wiedziałem zupełnie, o co chodzi, bo jakby zagrał D sześć, no to okej, to Pirka, pamiętamy, to znaczy ja przede wszystkim pamiętam z mojego pierwszego turnieju, że nie znam obrony Pirka, więc fajnie. E, ale tu, to, to już zupełnie nie wiem. No i, no i co ja sobie pomyślałem? Pomyślałem sobie na pewno, że pora na atak. No bo on zaraz zagra mi tu D pięć. Nie wiem, czy mi się podoba, więc jak będzie D pięć, to ja wolę uprzedzić to i zagram E pięć. On odszedł skoczkiem na H pięć i ja wtedy... I, i właśnie, i o to chodzi. I to jest takie, takie dobre, dobry, dobry, dobry moment, żeby powiedzieć coś o planach. No bo już nie chodzi o to, żeby wychodzić tymi figurami, co prawda jest dopiero siódmy ruch, ale ja sobie pomyślałem, że zrobię coś takiego jak w obronie Pirka, nie? Że ustawię sobie gońca gdzieś tutaj i zanim sobie ustawię hetmana, połączą się wieże, no i tak mam plan na najbliższe parę ruchów, nie? O. To był mój plan. Zobaczymy, co przeciwnik oczywiście. Będę dostosowywał swoją strategię. <laughs> E, więc mamy... E, wyszedłem gońcem na E trzy. On ku niezaskoczeniu wyszedł gońcem na B siedem. No i ja super e, wyszedłem hetmanem na D dwa. Czyli mój plan jakby się udał. Strategia jest na razie w porządku.
I on zagrał e, pionem na F sześć. Ja dlatego się tak zastanawiam, bo zobaczmy ocenę silniki, bo zupełnie nie wiem. O, no widzicie, no, no jest spoko. Popatrzmy w ogóle od początku. W takim razie o co chodzi. E, no okej, debiut jak debiut. E, ten ruch no, daje przewagę czarnym już, więc fajnie. Ale ten, zobaczmy, czy to nie był ostatni moment, kiedy była przewaga czarnych. O Jezus, co tu? Okej. W tej pozycji grać, no. Ale to nie o to chodzi, bez sensu, bo nie znam, więc nie będę tutaj jakoś coś, okej. Tak, tak. No i okej. No i ruch później zagram, tak? Ruch później, czy dwa ruchy później zagram to E pięć. On poszedł tutaj, więc ogólnie już mam wygraną. Byleby zagrać G cztery. Nie, no nie, no nie, no nie, nie można, można było G cztery zagrać. Pewnie, że tak. G cztery, ja myślałem, że jestem bojowo nastawiony, on nie ma gdzie uciekać, ale Jezus, po tych dwóch... Nie, myślałem, nie, nie, to też bym nie w to nie poszedł, po co? Wyszedłem tu gońcem, tu, tu hetmanem. No plan miałem, jak widać, nie jest naj-, najlepszy, ale, ale nadal mam przewagę. F sześć. No i dalej plan ustawiam, mam tutaj, tutaj, o, y, tutaj będę na wolną, y, wolną, czy tam wolna jeszcze nie jest, no ale będzie kiedyś, mam nadzieję. I chyba będzie. Ustawiłem wieżę na E jeden i co się tu dzieje? Zbił, zbił. To mi się bardzo podobało, że zbił na E. E, już będzie prawie niedługo pół, półotwarta. Ja tu chyba zagrałem tak, jak komputer sugeruje. No fajnie. Goniec G pięć. Super. Goniec G pięć. On zagrał goniec um, F sześć. I ja zagrałem tutaj, chciałem zagrać pion D pięć, komputer mówi zagraj ruch pion D pięć i ja zagrałem ruch D, pion D pięć. Mega, tak czułem, że to jest super pozycja. E, czułem, że super pozycja, komputer mówi plus dwa, no to już jest nieźle, nie? E, jak na to, że chyba jestem... Ej, to musi być świetnie, bo jestem e, pion do tyłu. Więc jeszcze nic nie zbiłem chyba. Tak, mamy, on ma wszystko. <laughs> A już jest. No wiadomo, im dłużej myśli, tym pewniej się wybroni. On zagrał tutaj pion H sześć i wiedziałem, że no to jest plus osiem już. Więc powiedziałem, że jest plus osiem. Ale ja zbiłem. Nie, zbiłem. Wiem, że mogłem bić gońca, ale miałem, ale tak se zbiłem po prostu. On odszedł skoczkiem tutaj na F cztery, no to wiedziałem, zbijmy go, zbijmy go. On będzie musiał odbić i ja później odbiję sobie skoczka i jesteśmy w domu. Tak, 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 tak i tak. I hetman na F cztery. Taką sekwencję widziałem. Plan się powiódł.
Wyprowadzałem mądrze figury i teraz już mam wygraną. Zobaczymy, jak tam dalej poszło, czy ta realizacja się udała, czy nie. No i tutaj znowu stanęliśmy i on coś, myślę sobie, no tu jest, ten pion jest trochę nieobroniony. Znaczy jest jeszcze broniony, ale tak, tu jest niebroniony. Tutaj atakuję po linii E, tu za niedługo będę chciał atakować po linii D. No fajnie, jest fajnie, chociaż on ma parę gońców, ale no zobaczymy, co będzie. Jestem, jestem materiał do przodu, nie? On zagrał G pięć i ja sobie odszedłem G trzy. I on zagrał hetman E siedem, najlepszy ruch według kompa. I ja się tu długo zastanawiałem. W ogóle dwa razy, te, to były ruchy, które się długo zastanawiałem. Chciałem wedrzeć się i chyba się wdarłem. <laughs> O, i bałem się, że, że komputer tego będzie bardzo nie lubił, bo to bardzo taki, no, moja najważniejsza figura wchodzi do obozu wroga. Centralnie i może być atakowana przez wszystko i wszystkich i łatwo też odciąć jej drogę ucieczki. No ale okej, no tak zagrałem. On zagrał tutaj. Atakował mojego... Ojejku, jak pięknie. Atakował mojego skoczka, zagra- grając G cztery. I teraz najdłuższe było moje zastanowienie. No plus dziesięć. No tak nie sądzę. I, i co tu grali? Bo to wcale nie jest tak hop siup. Nie jest tak hop siup, bo jak on zaraz tutaj mi przyatakuje tego, to ja mogę mieć zaraz mata dostać. I komputer mówi yy, skoczek E sześć. Tylko z jaką ideą? Idea jest taka... Hmm, to ciekawe. Ciekawe jaka idea? Ciekawe, ciekawe. O, właśnie to zagrałem. I z tego ruchu byłem najbardziej dumny w całej partii. Naprawdę, naprawdę fajnie mi poszło. Myślę sobie, to jest świetne, bo jaka idea? Jaki plan, jaka idea? Ja sobie zbijam, ale nie wiedziałem, że to jest najlepszy ruch w pozycji. Myślałem, że to jest szalone poświęcenie. I on mi, no, odbija, nie? I ja mu zbijam gońca. I jeszcze z widełkami na wieżę, on sobie gdzieś odejdzie. Byłem z tego mega, myślałem, że to jest super, a hetmanem, no to liczyłem też odbicie hetmanem, no to wiadomo. Eee, wszystko w... No nie wygląda to <laughs> dobrze, plus jedenaście. I jeszcze jaka była możliwość? No właśnie, taka, która była najmądrzejsza. O nie, czy ona była najmądrzejsza? No nie wiem, wydawa... Yy, w... najbardziej się jej obawiałem i tak zagrał przeciwnik. Zbił mojego skoczka. Eee, I jest to naprawdę dobry ruch, bo zaraz będzie tu coś groziło i naprawdę coś się może wydarzyć. Parę gońców ma i tu może, może być mat. No ale ja obliczyłem też ten wariant i sobie pomyślałem, że jak zbiję na D siedem, on nie może odbić hetmanem. Czajcie.
Nie może odbić hetmanem, bo hetman jest związany. Musi odbić gońcem, więc jak odbije gońcem, to jeszcze mu huknę hetmana i będziemy grali dalej, mimo że takiej jakiejś mega przewagi materialnej nie będzie. I chyba to wszystko poszło, nie? Tak. Ja gońcem, on odbił gońcem, ja huknąłem mu hetmana. Komputer mówi, że ruch skoczek D pięć jest lepszy, no ale o Jezus, to już naprawdę przesada. Pyk, pyk. I ja, yy, yy, i ja zagrałem G trzy. G trzy po to nie chciałem zbijać. Zobaczmy, co komputer mówi na zbicie. Oj, nie jest fanem. No nadal jest super wygrana, ale nie chciałem otwierać mu tej linii, wiedząc, że ma tu wieżę i parę gońców. No, to by był zły pomysł. Więc plan był taki, nie otwieramy niczego. Niech sobie tu stoi. Mimo że miał za darmo piona, ale to w tej sytuacji pion dla mnie jest w ogóle nieistotny. G trzy. On zagrał najlepszy ruch w pozycji. Ja też zagrałem najlepszy ruch w pozycji hetman E pięć. I teraz, teraz mój plan, jaki był mój plan? Plan, moi drodzy, był taki. W ogóle wszystko nagrywa się, sprawdźmy to, bo jak tyle gadam i się nie nagrywa, to się wkurzę. Yy, ile tak nagrywa się, dźwięk się nagrywa, super. Zaraz będę kończył, więc... Plan był taki i chciałem, przede wszystkim chciałem się tego piona pozbyć. Nie chciałem, że on tu był. Jak się, sądziłem, że jak się pozbędę tego piona, to, ja, to, już, to już nic mi nie grozi. A popatrzmy, no patrzcie, no jeżeli chodzi o materiał materialny, wcale nie jestem za bardzo do przodu. Właściwie jestem do, <laughs> właściwie jestem do tyłu, jeżeli chodzi o figury. Nie, bo co mam? E, mam to e, pyk i mam hetmana, a on ma hetmana za gońca i wieżę, ale ma parę gońców no i piona. I właściwie gdyby nie to, że on ma trzy piony, a ja mam sześć, on mi daje plus trzy, cztery, tak, ja bym miał cztery piony mniej, on to, a on trzy, ja dwa, no to on by miał przewagę. No, czy tam równowagę, ale no nie no, przewagę, no bo jednak para gońców, para wież, to, to jest przewaga jego. No ale te piony mi robiły robotę, no. Więc ogólnie materialnie, no to, to plus dziewięć na pewno nie jest, no ale on, on ma, no widzicie jak stoi. On sobie odszedł na król D siedem i ja tu się mega ucieszyłem, bo wiadomo, musiał jakoś odejść, żeby nie mieć tego gońca pod związaniem. No to on król D siedem, to ja sobie zagrałem, yy, o, zagrałem sobie skoczek D pięć, mówiłem wcześniej, ale super. On zagrał wieżę oczywiście E jeden, czy tam E osiem nawet bardziej. Ja zbiłem, no i nadal ten sam plan. Zbiję mu, on odbije, zrobię mu szacha yy, i odbiję piona. I już jestem mega szczęśliwy. I tak poszło w partii. O, mega. I on oczywiście zbije mi piona na C dwa, ale to już, to już jest fajnie. Tutaj ten król jest mega bezpieczny. No może mega nie, ale w porównaniu do jego <laughs> króla to jest mega.
No i czułem się już super. No plus siedem i pół nie jest jakoś rewelacyjnie, ale dałem szacha. On se związał wieżę. Fajnie. Więc myślałem, teraz dobry pomysł, żeby wprowadzić moją ostatnią figurę do gry, czyli drugą, ostatnią. Jest pyk. Wieża. I wiedziałem, że tak, tu nie może iść. Chciałem, żeby tu poszedł, bo mat jest, nie? Bo nie ma jak. Fajnie. No ale nie poszedł. Stracił wieżę. Plus siedemdziesiąt to już może nie ten. I, i, i najlepsze graliśmy. To trzydziesty ruch, ale o, plus siedemdziesiąt sześć. No fajnie. Wieża, szach, szach. I on y, ma pomysł na to, żeby jakoś tu wejść, coś mi grozić matami, ale no, co mi zrobi, no. Ten y, nie, w ogóle nie ma figury, żeby zaatakować tego piona, no bo stoi na czarnych polach. Ma tylko wieżę. No ja zawsze będę sobie spokojnie bronił królem. Zagrałem y, hetman C trzy. On pobił na F siedem wieżą, bo już nie ma pomysłu. Zbiłem, widać, że grał na, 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 na pat jakiego, na pata jakiegoś i to był bardzo fajny pomysł, żeby grać na pata. Moim zdaniem, ale ja postanowiłem, że okej, okay, okej, grajmy na pata. Pyk, pyk. I w tej pozycji, znaczy grajmy na pata, rób tak, żeby, żeby nawet tracić wiele rzeczy, żeby przypadkiem pata nie było. I zbiłem wieżą, poświęciłem w ogóle pyk, pyk, pyk. I on idzie. I to jest fajne. To jest kole, o, plan na końcówkę. Nie zbijaj mu ostatniego piona. Pamiętam, że z moim nauczycielem mieliśmy takie e, takie, takie no, końcówki i tam było o, o tym, że, że w paru trzeba zostawić tego piona, ponieważ w razie czego, jak już nie będzie mógł się ruszyć królem, musi się ruszyć pionem i nigdy raczej pata nie będzie w tej sytuacji. No chyba że już dojdzie na, prawie dojdzie do, do, do pierwszej linii, no to wtedy nie fajnie. No to ja myślałem, też idę. Zbił, idę, idę, idę. Tak, tak. I poddał. No bo nie przejdzie tej linii, nie? O, co ja pokazuję. Trzeciej, trzeciej linii przejdzie. Yy, ja mu cały czas zostawiłem, żeby sobie ruszał się pionem. Dorabiam sobie hetmana i nie ma mowy o żadnym pacie. Tak, najprościej. Lubię grać najprościej końcówki, to mimo, że komputer kompletnie nie lubi moich końcówek, ale z ludzkiego punktu widzenia są spoko. Dobra, dobra, no to dzięki za obejrzenie tego odcinka. Będą kolejne, będą ciekawsze. Zrobimy coś wspólnie z moim nauczycielem, więc subskrybujcie kanał. To oczywiście to jest dla amatorów, dla piątej, dla osób bez kategorii, dla czwartej kategorii, dla trzeciej sądzę. Druga to już się chyba niczego nie nauczy. <laughs> Miłego weekendu.